Dzień dobry widzowie kanału Baldzikspacjadwanaście, z tej strony Baldzikspacjadwanaście i dziś pokażę wam nagranie Buddy z ukrycia z celi, w którym Budda mówi prawdę jak jest naprawdę oraz kiedy wychodzi z aresztu. Zapraszam. Nagranie pokazuje moment już po przyjeździe Buddy do zakładu karnego tuż po wysiedzeniu z pojazdu policji. Nagranie ma bardzo słabą jakość, za co przepraszam, ale dostałem ją od korupcyjnego gliniarza, który zgodził mi się wysłać nagranie.
Siemanko widzowie, z tej strony Budda, teraz w więzieniu, ale się nie poddajemy, tworzymy historię dalej. Pierdzę w pasiak razem z Januszem Palikotem, ale nadal jestem bogaty i pijemy jego wódkę. Proszę kupcie e-booka, abym miał na kolejny samochód. Pamiętajcie, tworzymy historię, jeżdżę BMW i pluję na biedę, jestem z bogatego domu plus nie szanuję polskich obywateli.
I wziąłem Subaru w leasingu, bo chciałem poczuć wreszcie siłem.